Kiedy zatrzymał się czas, Alicja była nauczycielką w małej szkole podstawowej. Przez lata oddała całe swoje serce pracy z dziećmi, poświęcając im każdą wolną chwilę. Jej życie kręciło się wokół szkoły. Przygotowywała lekcje, sprawdzała pracę, organizowała wydarzenia szkolne. Choć kochała swoją pracę, czuła, że czegoś jej w życiu brakuje. Jej dni były wypełnione obowiązkami, ale nie miała czasu na przyjaciół, nie potrafiła się zatrzymać i pomyśleć o sobie. Pewnego dnia, podczas przerwy między lekcjami, Alicja znalazła w bibliotece starą książkę. Była to książka poświęcona historii lokalnej wsi, którą szkoła otrzymała na początku lat 80. Zainteresowana, zaczęła przeglądać kartki. Znalazła w niej fotografię starego zegara, który stał na rynku w miasteczku. Był to zegar, który kiedyś był symbolem miejscowej społeczności. Jednak po wielu latach, z powodu awarii, został zapomniany. Kiedy Alicja zamknęła książkę, poczuła dziwne uczucie. Nagle zaczęła zastanawiać się, ile razy codziennie goniła za czasem, zapominając, jak ważne jest, by czasem po prostu się zatrzymać. Pomyślała o tym zegarze, który nie działał już od lat. Zrozumiała, że życie to nie tylko ciągłe pędzenie do przodu, ale także momenty, w których należy się zatrzymać i docenić to, co mamy. Tego samego dnia, po skończeniu lekcji, Alicja postanowiła udać się na rynek. Zgodnie z opisem w książce, na samym środku stał dawny zegar. Po drodze minęła ją cała masa myśli o życiu, o tym, jak brakuje jej czasu na odpoczynek i relaks. Po dotarciu na rynek zobaczyła starą, zdezelowaną konstrukcję zegara. Jego wskazówki były nieruchome, ale wciąż miały coś w sobie, coś, co przyciągało wzrok. To był symbol zapomnianego czasu, przestawionego na starym, porzuconym mechanizmie. Alicja usiadła na ławce obok, patrząc na zegar, a jej myśli zaczęły się układać w zupełnie nowy sposób. Zrozumiała, że przez całe życie nie doceniała małych chwil, które uciekały jej przez palce. Teraz, siedząc w ciszy na rynku, poczuła, jak czas zwalnia. Właśnie teraz, w tym momencie, to był najważniejszy czas.
Zdecydowała, że w przyszłości będzie dbać o to, by nie tylko gonić za celami, ale również zatrzymywać się i cieszyć z drobnych radości, które codziennie ją otaczają. Zrozumiała, że życie to nie tylko praca i obowiązki, ale także chwile, które można wykorzystać na odpoczynek, na rozmowy z bliskimi i na pielęgnowanie siebie. Alicja wróciła do swojej pracy z nową perspektywą. Wiedziała, że jej zadaniem jest nauczyć dzieci nie tylko matematyki i historii, ale także tego, jak cieszyć się każdą chwilą. Zaczęła organizować lekcje na świeżym powietrzu, prowadzić zajęcia, które rozweselały dzieci i nauczyć je, jak zatrzymywać się na chwilę w tym szybkim świecie. Czasem, by znaleźć prawdziwe szczęście, wystarczy się zatrzymać i docenić to, co mamy. Życie nie polega na goniącym pościgu za celami, ale na umiejętności zatrzymania się w odpowiednim momencie, aby cieszyć się drobnymi rzeczami, które tworzą naszą codzienność. Subskrybuj kanał po więcej takich historii.